Yo, pop!
Mam dla ciebie pytanko.
Tak.
Ze śmietaną czy bez?
Oczywiście, że bez.
Bez, dobra. No to masz bez.
Dziękuję.
Ty, a słyszałem, że w mieście Łodzi nawet bieganie psom szkodzi.
Oczywiście.
To prawda?
Tak.
A?
Psom, psom zdecydowanie.
Na wygnaniu w mieście Łodzi, gdzie nawet bieganie psom szkodzi.
I trója, tak! Lepsza niż ojciec na pewno. 5-0, 50-50, dobrze, leci dalej. Jo, Faflok Naleśnik kiedyś pracował w pizzerii, to widać. I co dalej? Kickflip nie siadło, ale jedzie dalej. Masz jeszcze 38 sekund. Eee, I jeszcze kruket, tak, kruk, no dobra. I... Trójeczka, brawo, czyścioszek, a jak pełna kontrola, Szymon Dabov in the house, a nawet on the skate park. Frontside Iza, jedzie dalej. I 15 sekund, jeszcze 15 sekund, Szymon Dabov. I uwaga, bonus, tak, 180. I to już będzie czas, brawo, i tu big spinem zamknął. O nie! Szymon Dabov, piękna końcóweczka. Tył, tak.
Ojciec i syn. Skateboarding w rodzinie zostaje.
Witam, tata.
Ojciec i najstarszy syn.
A, tu ile masz synów?
Dwóch i córkę.
A, kurde, bo...
Ale też jeżdżą. Ten też jeździ, wiesz?
A ty wolisz e, ze śmietaną czy bez śmietany?
Wierzy? Akurat ja ze śmietaną.
A ojciec bez śmietany.
O ja!
I dla ciebie danie główne i śmietana. Danie główne i śmietana do tego.
Super. O, zajebiście. Dzięki bardzo.
Pozdro.